Bezpieczeństwo energetyczne i związane z tym ceny energii były od, od dawna ważkim tematem, ale w obecnej sytuacji po agresji Rosji na Ukrainę stały się wyjątkowo ważne. Jeśli jesteście zainteresowani tym, czy grozi nam brak prądu, czy będziemy marznąć kolejnej zimy, czy będzie nas stać na opłacanie rachunków za gaz, wysłuchajcie naszej rozmowy, kolejnej rozmowy Śląskiej Platformy Obywatelskiej. Dzisiaj moją rozmówczynią jest Gabriela Lenartowicz, posłanka na Sejm R P, która zajmuje się energetyką, ochroną środowiska od dawna, więc o tym ważkim temacie, szczególnie ważkim teraz, kiedy, kiedy oczywiście jest czas, kiedy pomagamy uchodźcom, kiedy liczymy na to, że także ta pomoc wojskowa dla Ukrainy będzie skuteczna, no ale zdajemy sobie sprawę, że ta wojna toczy się w kontekście także energetycznym, bo przecież Rosja jest głównym graczem na rynku energetycznym i świat Zachodu, nasz, nasza cywilizacja zdecydowała się, że no na, na twarde sankcje wobec Rosji. Czy, czy więc zacznę od tego, czy czego się możemy spodziewać, czy jesteśmy przygotowani na to, czy ta zima się już pomału kończy, wiosna nadejdzie, tak? Ale czy, czy, czy przed kolejną zimą zdążymy się uniezależnić, czy w ogóle jest taki pomysł, żeby się uniezależniać od, od dostaw rosyjskiej ropy, gazu? Jak będzie wyglądał rynek energetyczny w Polsce?
Trzeba tu podkreślić, że mamy jakby dwa elementy zasadnicze tego zjawiska. Pierwszy, który się nam pojawił jeszcze wcześniej przed wybuchem otwartej wojny na Ukrainie, to załamanie rynków energetycznych, gwałtowne wzrosty cen nośników energii, wynikające z, generalnie z dwóch przyczyn.
Mhm.
Jedna to ta, że świat odbijał się, świat gospodarczy po pandemii i zapotrzebowanie na nośniki energii wzrosło bardzo, a jednocześnie na tym rynku zagrał reżim Putina, próbując wpływać na ceny, na przykład ograniczając dostawy na rynek ten tak zwany spotowy, czyli otwarty, wymuszając podwyżki cen i próbując skłonić odbiorców do zawierania kontraktów długoterminowych, które, które wiążą i które nie są podatne tak na rynek i dają władzę Putinowi.
Mhm. Mhm.
Trzeba jednocześnie zaznaczyć, że Rosja obecna, Rosja Putina i zbroi się, ale także prowadzi taką działalność ekspansywną, polityczną za pieniądze pochodzące z, ze sprzedaży źródeł nośników energii.
No przede wszystkim za to, bo to jest zdumiewające, że Rosja tak naprawdę nie ma większych innych źródeł dochodu.
Taki olbrzymi kraj.
Trzeba wiedzieć, że pięćdziesiąt procent przychodów budżetu Putina to są, to jest sprzedaż nośników energii.
Tak.
I jednocześnie po stronie europejskiej, ale nie tylko europejskiej, bo światowej, bo świat coraz bardziej cały idzie w kierunku polityki klimatycznej, która stwarza dla tych dochodów ogromne zagrożenie.
Mhm.
Bo jeśli będziemy odchodzić od paliw kopalnych, a cały pakiet Fit for fifty-five jako realizacja Zielonego Ładu ma taki, taki plan, ma takie założenia, to kto na tym najbardziej straci? Na tym straci właśnie e, straci Rosja Putina, zwłaszcza że notowania samego Putina w Rosji się obniżają i między innymi e, tu jest ta agresja na Ukrainę adresowana części, części, częściowo także do wewnętrznego elektoratu w Rosji, wzmacniająca pozycję.
Mhm. Na pewno, ale to może po, po kolei, bo podwyżki, drastyczne podwyżki pojawiły się jeszcze przed wojną, przed agresją Rosji. Na przełomie grudnia i stycznia dowiedzieliśmy się, jak bardzo będą rosnąć ceny prądu. No dla, i tak wysoko dla odbiorców indywidualnych, horrendalnie wysoko dla, dla odbiorców, dla firm, dla instytucji także. Chciałem się zapytać, czy te podwyżki, oczywiście one wynikają po trosze z przyczyn obiektywnych, o których mówiłaś, ale niewątpliwie bardzo także po, po stronie błędów popełnionych w Polsce przez polski rząd. I czy można je porównać, jak te podwyżki się mają do, do podwyżek ceny w krajach, innych krajach europejskich? No i trzeba powiedzieć o tej obłudnej, skandalicznej kampanii dezinformacyjnej, która obwinia Unię Europejską za, za podwyżki. Tej kampanii toczonej cały czas, bo te billboardy wiszą, cały czas te reklamy się pojawiają w internecie i wchodzimy sprawdzić, co się dzieje na Ukrainie i cały czas widzimy tę kłamliwą akcję, która mówi, że sześćdziesiąt procent tych podwyżek to, to wina Unii Europejskiej, sześćdziesiąt procent kosztów energii, co wiemy, że to jest nieprawdą.
No to jest kłamstwo i to kłamstwo na dużą skalę, ale żeby powiedzieć tak naprawdę, na czym ono polega, to warto by odczarować i powiedzieć, co to jest ten E T S, który jest obwiniany za, za te podwyżki, za wysoką cenę i nazywany podatkiem, podatkiem unijnym klimatycznym, co jest dużą, no, dużym nadużyciem i generalnie nieprawdą.
Mhm.
Ale warto przypomnieć sobie daty, bo tu oskarża się politykę unijną, ale między innymi Donalda Tuska o wszystkie winy z tego, z tego tytułu. A warto powiedzieć, że system E T S, czyli system Handlu uprawnieniami do emisji, który ma na celu ograniczenie emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Takie systemy są na większości krajów świata. One wynikają też z porozumień klimatycznych O N Z-owskich, między innymi z porozumienia paryskiego, ale ten nasz europejski system E T S-u jest takim systemem rzecz-, rzeczywiście, który ma wymiar także gospodarczy i finansowy. Czyli każdy, kto emituje C O dwa, y, musi zakupić jakby uprawnienia z tego, z tego tytułu.
Mhm.
I te pieniądze z tych uprawnień trafiają do budżetów krajowych i w Polsce i one powinny być przeznaczone właśnie na obniżenie emisji, na przejście na odnawialne źródła energii między, między innymi.
Czyli to z budżetu polskiego w Polsce. Czyli wydaje logiczne i zasadne.
Tak, i to na tym ten mechanizm polega. On został przyjęty w dwa tysiące piątym roku.
Mhm. Czyli kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość.
Prawo i Sprawiedliwość, zresztą na podstawie dyrektywy, która jeszcze wcześniej w dwa tysiące trzecim roku została wydana, a ostatecznie ten kształt obecny został zaakceptowany przez w dwa tysiące siódmym roku, kiedy premierem był Jarosław Kaczyński, a prezydentem Lech Kaczyński, więc opowiadanie, że, że to jest jakaś polityka P O, P S L jest kompletną bzdurą.
Mhm.
Następnym etapem było to, że te uprawnienia do emisji, one mogły być takim giełdowym narzędziem finansowym. Można tymi uprawnieniami handlować tak jak na, na giełdach finansowych i mogą to robić i wytw-, ci, którzy kupują energię, te certyfikaty, ci, którzy sprzedają, ale także instytucje finansowe. I to działało <clears throat> dość dobrze i jeśli mówimy o tych gwałtownych wzrostach, to dlatego, że tych certyfikatów, do tych uprawnień było coraz mniej na rynku, bo system polega na tym, że oprócz tego, że trzeba kupować uprawnienia do emisji, to jeszcze poszczególne państwa dostają pulę darmowych emisji.
Mhm.
I te darmowe emisje sobie sprzedają na tej giełdzie i przychody z tego tytułu też mają przeznaczać na transformację energetyczną.
Ale to potraf...
I zawsze jest tak ustalana ta pula tych darmowych emisji, żeby ona była nieco niższa niż potrzeby wynikające z tego, Ile emituje się C O dwa aktualnie, żeby skłaniać do, do obniżenia.
No, czyli żeby inspirować do obniżania, tak, oczywiście. Ale to potrafimy, bo można oszacować, ile Polska, polski rząd z tych z tytułu sprzedaży tych, prawda, emisji pozyskał, a ile zainwestował tak naprawdę w energetykę?
Te pieniądze nie są wprawdzie znaczone, ale co najmniej połowa powinna być, być na ten cel przeznaczona.
Tak, no ale
Dotychczas gdzieś około sześćdziesięciu miliardów do budżetu wpłynęło, najwięcej w ostatnim, w ostatnim roku, bo prawie dwadzieścia pięć miliardów i z tego tylko niewielka kwota przeznaczana jest wprost na inwestycje służące transformacji energetycznej.
czyli, czy mają duże przychody, przeznaczają je na, na swoje, na inne wydatki?
Po prostu to jest tak, to jest, to wpada w wielką, wielką czarną dziurę budżetową, którą dysponuje, dysponuje rząd.
Tak. I dziwią się, że...
Ale chcę powiedzieć, że ten system w najbliższym czasie ma wygenerować, takie są prognozy wszystkich ekspertów, około sto siedemdziesiąt, w ciągu następnych dziesięciu lat sto siedemdziesiąt miliardów złotych, które powinny być przeznaczone na transformację energetyczną, a do tego do, dochodzą z najbliższego budżetu unijnego dodatkowe jeszcze środki.
Mhm.
Razem mamy w najbliższych dziesięciu latach pulę pięćset sześćdziesiąt miliardów na transformację energetyczną.
Czyli nic tylko to robić, ale są głosy ze strony rządu, że nie, zostańmy przy tym węglu i tak dalej. I skąd mamy ten węgiel brać? Chyba tylko z Rosji, tak? Dalej go kupować. Przecież to, to są rzeczy, które no, należy zrobić. Wiadomo, że, yy, że transformacja energetyczna musi być przeprowadzona, a kiedy ją nie przeprowadzić, jeśli teraz, kiedy są na to pieniądze?
Mamy, jeśli chodzi o Rosję i te relacje z Rosją, to jakby mamy też dość specyficzne zagadnienie.
Mhm.
My importujemy prawie osiemdziesiąt procent węgla importowanego, a importujemy wcale nie mało, to jest węgiel rosyjski.
Mhm.
W ubiegłym roku czternaście milionów ton. I to jest taki węgiel energetyczny, ale nie do dużej energetyki, tylko to jest węgiel, który jest potrzebny do małych ciepłowni. Sprzed-, ogrzewamy nim domy.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że źródło smogu w naszym kraju, które, którym jest niska emisja, czyli ogrzewanie budynków, którym truje się, z powodu którego umiera do pięćdziesięciu tysięcy Polaków rocznie, to, o, to oni umierają na skutek trucia się ruskim węglem, jak potocznie się mówi, za który płacimy ogromne pieniądze i za który Putin płaci wojnę.
Za, za który Putin prowadzi wojnę. Tak. Mhm.
Ba, my jeszcze jednemu sojusznikowi Putina płacimy duże pieniądze za to, że nas truje.
Płacimy na przykład Łukaszence. Od dwa tysiące szesnastego roku tak zmienia rząd PiS, tak zmieniał prawo dotyczące tak zwanego węgla energety-, drewna energetycznego, a ściślej tak zwanej biomasy leśnej, że my sprowadzamy ogro osiemdziesiąt procent biomasy, która jest spalana w polskich elektrowniach, biomasy drzewnej, leśnej, to, to jest biomasa, to jest drewno kupowane od Łukaszenki.
Mhm. Mhm.
A wystarczyłoby zastosować, nie trzeba czekać nawet na jakieś embargo tu unijne. My wystarczy, że nie będziemy wspomagać Putina i Łukaszenki w prosty sposób.
Mhm.
Wystarczy nie kupować rosyjskiego węgla, który nas truje, i nie kupować białoruskiej biomasy.
Drewno.
A co zastąpić? Biomasę kupujemy tylko dlatego, żeby, żeby próbować osiągnąć udział odnawialnych źródeł energii w miksie wymagany przez Unię Europejską, przez ten system, żeby między innymi kar nie płacić.
Mhm.
A przecież wystarczająco i obniżyłoby to koszty też energii, zaspokoiłoby ten poziom na przykład energetyka wiatrowa lądowa, którą zahamowano całkowicie.
Mhm. Całkowicie wykluczyli, tak. Uniemożliwili rozwój.
A to jest w tej chwili najtańsze źródło energii i źródło energii niezależne.
Mhm.
I tu nie musielibyśmy, nie, nie musielibyśmy palić drewna w kotłowni, w naszych elektrowniach. A jeśli chodzi o rosyjski węgiel, to wystarczy na poważnie zacząć walkę ze smogiem i na przykład skorzystać i z unijnych pieniędzy, które są specjalnie na ten cel przeznaczone, a po które nie sięgamy, bo nie mamy przygotowanych programów, to jest około ośmiu miliardów euro ostatnio, i przeznaczyć je na głęboką termomodernizację naszych budynków i na zamontowanie odnawialnych źródeł energii w budynkach mieszkalnych.
Mhm.
To się da zrobić stosunkowo szybko. Wystarczy odblokować zablokowaną w tej chwili fotowoltaikę, która się rozwijała bardzo dobrze w Polsce, a tak panele fotowoltaiczne połączone z pompami ciepła, które pozwolą na tańszą energię do zasilania tych pomp ciepła, pozwoliłyby nam zlikwidować smog i uniezależnić się całkowicie od rosyjskiego węgla.
Mhm. Tak. Mhm.
Można to zrobić naprawdę szybko. A jeśli chodzi o pytanie twoje, o embargo w ogóle na rosyjskie paliwa, gaz przede wszystkim, to w tym tygodniu Komisja Europejska będzie podejmowała decyzje już szczegółowe w tej kwestiach, w tych kwestiach, ale Agencja unijna, agencja energetyczna, międzynarodowa zaproponowała takich dziesięć kroków, w jaki sposób można błyskawicznie uniezależnić się od rynków, od, od Putina tak naprawdę i od środków, od paliw importowanych od niego.
Mhm.
I się okazuje, że ta agencja rekomenduje w ciągu roku, tylko w ciągu roku, Unia Europejska może ograniczyć o jedną trzecią na przykład gaz, import gazu.
Mhm.
To ma szczególne znaczenie w innych krajach niż nasze, gdzie, gdzie gaz jest potrzebny także do energetyki tej dużej, elektrownie są zasilane także gazem.
Mhm.
A w następnym roku o kolejne ilości energii, bo to trzeba mieć świadomość, że rosyjski gaz, zwłaszcza sprzedawany właśnie w, w gazociągami, nie jest jedynym źródłem, źródłem energii.
Mhm.
On może, może nim Putin szantażować, jeśli nie przejdziemy całkowicie na, na, na rynki tak zwane spotowe, czyli niezależne.
Jeśli nie ma innych źródeł, tak, oczywiście.
Mamy gaz L N G, są niewykorzystane, niewykorzystane europejskie terminale, możemy go importować i to z kierunków z, ze Stanów Zjednoczonych i <clears throat> z, z, z południa, z, między innymi z Półwyspu Arabskiego. I on w, w szybkim stopniu może zaspokoić potrzeby Unii Europejskiej w gaz. Tak samo jak dalej pracę nad, nad paliwami biogazowymi produkowanymi z biomasy.
Miejmy nadzieję, że to wszystko, o czym mówisz, będzie się działo. Tu już odpowiedziałaś na to pytanie, które chciałem na koniec zadać, co trzeba robić, to już zostało wyjaśnione. Natomiast tak jeszcze jedno takie krótkie pytanie, czy do na koniec tego roku możemy się spodziewać, bez względu na rozwój sytuacji wojennej, na kolejną jakąś gwałtowną podwyżkę cen prądu, czy, czy, czy to jest nieuniknione, czy te, bo to jednak te działania, one no, mogą być szybko przeprowadzone, ale nie tak szybko pewnie, tak? I czy te zaniedbania, które już się dokonały, spowodują, że w przyszłym roku jeszcze po raz kolejny ten gaz jeszcze wyraźnie zdrożeje? Ceny prądu raczej i gazu.
Znaczy, to znaczy ceny gazu, jeśli będzie konsekwentna polityka sojuszników, czyli Unii Europejskiej w tym przypadku i Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie nie mogą nie wzrosnąć, bo ten szantaż będzie, Putina będzie nieskuteczny, a nie będzie miał skąd brać pieniędzy.
Mhm. Nie powinna. Będzie musiał sprzedawać.
Na, na, do swojego, do swojego budżetu, więc, więc tu nie sądzę. Jeśli chodzi o energię elektryczną, to tu może się zdarzyć, mogą się zdarzyć jeszcze podwyżki, chociaż też eksperci mówią, że to się będzie stabilizowało, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że w ramach realizacji właśnie pakietu klimatycznego i Fit for fifty-five planowane, planowane jest jakby przyspieszenie tych działań i przy jednoczesnym planowaniu specjalnego funduszu stabilizacyjnego, który miałby pomóc krajom członkowskim w osłonach, jeśli te ceny energii elektrycznej w, te, w wyniku tych działań przejściowo by jeszcze wzrosły.
Mhm.
Ale na czym między innymi te modyfikacje polegają? Unia Europejska już w zasadzie zdecydowała o tym, że jedynym sposobem na uniezależnianie się energetyczne jest przyspieszenie transformacji, a nie jej wydłużanie.
Mhm. Oczywiście.
Ale dla nas ważne jest też to słowa, które padły w ubiegłym tygodniu od Fransa Timmermansa, że jednocześnie będzie się modyfikować przejście, jakby pozwalając na to, by to węgiel pozostawał dłużej paliwem przejściowym dla produkcji energii elektrycznej, przejściowym do przejścia całkowicie, nie, do przejścia całkowicie na odnawialne źródła energii zamiast gazu.
Mhm. Kosztem gazu, tak? Mhm. Tak, żeby gaz nie był tym przejściowy, tak, oczywiście.
Bo dotychczas było, zalecenia były takie, że jak najszybciej wycofujemy się z węgla, traktujemy gaz jako paliwo przejściowe do odnawialnych źródeł energii.
Mhm.
Tym razem proponuje się, że równolegle węgiel z gazem mogą być tym paliwem przejściowym przy założeniu, że coraz szybciej będziemy się wycofywać.
No i chyba odejście od, od krytykowania całkowitego odrzucania energii atomowej, także jest tutaj na horyzoncie.
Generalnie w taksonomii się utrzymuje, się utrzymuje to, że, że całkowicie nie wyklucza się energetyki jądrowej, z tym, że raczej, raczej jest mowa o kierunku takim tych małych, małych reaktorów, a nie tych dużych, bo trzeba wziąć pod uwagę, że paliwo jądrowe też, też jego dysponentem największym jest, jest Rosja, więc tu też jest ryzyko e, uzależnienia.
Mhm. Mhm.
Ale wracając jeszcze do tego uwolnienia jakby w okresie przejściowym węgla, to ma to także dla nas znaczenie, bo ten węgiel, który my zużywamy w elektrowniach, to jest polski węgiel.
Tak.
A generalnie w tej chwili ceny węgla na rynkach światowych rosną na giełdach, więc nawet ten eksportowany przysparza jakby przychodów Polsce.
Mhm. No ale warto, tak jak mówiłaś, podkreślać, że ten węgiel, który jest najczęściej spalany w domach, to jest węgiel sprowadzany z Rosji, a tu przecież można z tego odejść.
Tak.
I, i to może być tańsze, oczywiście jest jakaś inwestycja wymagana, ale potem jak już jest ta fotowoltaika i pompy ciepła, to jest prawie bardzo tanie dla ogrzewania, tylko trzeba to po prostu robić. No.
Myśmy zaproponowali, i to w tej chwili jako projekt senacki jest w Lasce Marszałkowskiej, właśnie projekt ustawy, która pozwoli na zachowanie takiego bezpieczeństwa energetycznego na poziomie lokalnym, bo to jest ważne.
Mhm.
Ciepło to jest największy udział w wydatkach na energię w każdej rodzinie, w gospodarstwie domowym.
Mhm.
I jeśli pozwolimy na to, żeby na poziomie samorządów, gmin powstały takie lokalne plany zaopatrzenia w energię i te lokalne plany uwzględniały lokalne odnawialne źródła energii zarządzane na poziomie lokalnym z magazynami, też włączeniem magazynów energii i z inteligentnym zarządzaniem.
Mhm.
My często zapominamy, jaki mamy w Zielonym Ładzie, to też jest widoczne, jaki mamy oręż dla tego, by zapewnić sobie bezpieczeństwo energetyczne, szczególnie to lokalne, nie dużego przemysłu, tylko gospodarstw domowych i to bezpieczeństwo także finansowe, bo ta energia będzie tańsza.
Mhm.
To to, że musimy, jak ja to nazywam, zastosować trzy D. Dekarbonizacja naszych domów i ogrzewania, wyzwolenie się od smogu poprzez decentralizację, czyli to lokalne sieci, które będą skorelowane z tymi dużymi, i digitalizacja.
Mhm.
Postęp cyfrowy, który mamy, pozwala nam na elastyczne zarządzanie produkcją energii versus zużycie energii. Także te wszystkie niedogodności związane z, z odnawialnymi źródłami energii, które z natury swojej bywają niestabilne, mogą być balansowane przez właśnie takie elastyczne zarządzanie używania urządzeń, produkowanie energii.
Mhm. Mhm.
Już nie mówiąc y, o tym, że możemy produkować energię elektryczną z odnawialnych źródeł energii i magazynować ją na poziomie lokalnym, między innymi w takich małych hydroelektrowniach na, na te miesiące czy godziny, kiedy, kiedy słońce nie świeci, wiatr nie wieje, mówiąc zupełnie kolokwialnie.
Mhm. Jest, okej. Okay. Czyli mówiąc, pod, konkludując, wiadomo co, co należy robić, oby to było robione, no, bez wielkiego optymizmu to mówię, co do najbliższych miesięcy, ale, ale może, może tak będzie.
Apel do rządu na już. Odblokować energetykę wiatrową, Odblokować fotowoltaikę i pozwolić ludziom samym na poziomie lokalnym zarządzać zużyciem i produkowaniem energii, skorzystać z unijnych pieniędzy, czyli odblokować pieniądze unijne na transformację energetyczną, ale także na głęboką termomodernizację budynków, bo to ciepło niezużyte jest najbardziej ekologiczne i najtańsze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.